Jest jeszcze jedna niestety gorsza wiadomość, bo jak mówimy o gospodarce czy o finansach, to dzisiaj nie ma dobrych wiadomości, ale nie tylko dlatego, że mamy pandemię, bo ona jest wszędzie. Jedne państwa jakby dotknięte są bardziej, inne mniej i nie dlatego, że Morawiecki czy Szumowski wiedzieli, jak tym zarządzić. Nie, po prostu u nas było mniej zachorowań, bo jesteśmy w takiej strefie klimatycznej, byliśmy szczepieni, ma na to być może wpływ dieta. Epidemiolodzy się tym zajmą, będziemy to kiedyś wiedzieć. Na pewno nic nie miał z tym wspólnego PiS. Ale żeby, no bo to, że nas zadłużyli, jest faktem. I teraz pytanie, co z tym fantem zrobić?
I proszę powiedzieć.
No trzeba koniecznie odsunąć PiS od władzy, bo ich pomysł na wychodzenie z kryzysu,
Ale od tego dziura nie zginie.
ale zacznie się zmniejszać, bo wie pan, jak oni sobie wymyślili, co oni sobie wymyślili, w jaki sposób będziemy wychodzić z tego zadłużenia.
No w jaki?
Przez takie zarządzanie gospodarką, że ona będzie nacjonalizowana, centralizowana i upartyjniana. Czyli oni sobie wymyślili, że jak Sasin będzie...
Czyli wrócimy do PRL-u,
Dokładnie tak,
żeby sobie poradzić z dziurą w gospodarce rynkowej. To ciekawe.
dokładnie tak. I nie wiem, czy ci państwo z PiS-u nie pamiętają tych czasów, ale niektórzy mają więcej nawet lat niż ja, więc muszą wiedzieć, jak skończył się PRL. Polska zbankrutowała. I teraz po co oni nacjonalizują tą gospodarkę i ją centralizują? No tak naprawdę nie po to, żeby kraj się rozwijał, tylko po to, żeby ich żony, bracia, siostry, córki dostały dobrą robotę, dostały za tą robotę dobre pieniądze.
Czyli po ludzku znaczy, póki da się jeszcze coś wydrapać z tego wszystkiego, to robimy to do cna, tak?
Dokładnie tak.
Do końca.
Absolutnie tak. Znaczy takiego nepotyzmu, takiego upartyjnienia, znaczy łatwiej chyba nam byłoby, panie redaktorze, wyliczyć tych polityków PiS-u, których rodziny nie zarabiają na majątku publicznym, niż <laughs> odwrotnie, tych, którzy zarabiają. Więc to jest...
Dobrze, czy to nie jest tak, bo wie pani, na etapie kampanii wyborczej w roku 2015, 2016, potem też mówiło się, że na 500 plus nie starczy. To myślę sobie, że nie jeden widz myśli sobie, że pani to jak Rostowski, straszycie, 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 a potem się okazało, że miało nie starczyć, starczyło.
No nie, to znaczy...
Teraz ma być dziura, która nas pognębi, nie pognębi. Może po prostu jesteście zinstytucjonalizowanymi panikarzami.
Nie, to znaczy... Nie. Dwie rzeczy. Po pierwsze, ja nie powiedziałam, że sobie nie poradzimy w ogóle z wyjściem z tego długu, ale powiedziałam, że jeśli będziemy robili to tak, jak robi PiS, czyli obsadzanie swoimi spółki Skarbu Państwa dołują, gospodarka się nie rozwija, nie ma inwestycji prywatnych, bo ludzie po prostu się boją, bo otoczenie prawne jest takie, że dzisiaj pan ma takie prawo, jutro inne.
Ale pani wspomniała, wspomnieliśmy Gierka. Gdyby się trzymać tym metafory lat 70., to w którym roku jesteśmy?
To znaczy my już nie...
To jest 77, zaczyna się to sypać, czy
Znaczy nie do końca się to da porównać. My jednak pracowaliśmy 30 lat na to, żeby Polska była marką.
żeby było z czego spadać?
I tak degrengolada może jeszcze potrwać.
Dobrze, nie, jak